Siema widzowie. Dzisiaj, jak widzicie, Max jest w kotłowni. Bo z powodu tego, że chciałem wam pokazać nowe zwierzę w tym odcinku. Że jeszcze się to nowe zwierzę przyzwyczaja, ale to nie pies. Teraz pokażę jakie. Na razie Max tutaj.
Jakieś wymogi podatkowe niepotrzebne.
Tutaj.
Przestań, bo straszę cieniem.
No mam tylko taki dylemat, czy nie będzie to za niska. Jeszcze. Jeden.
Ja widzicie, tylko wam pokazałem klatkę, no bo to zwierzę nie chciało wyjść. Bo się jeszcze przyzwyczaja, dopiero to przybyło.
Max przyzwyczaja się.
Dajcie talerz.
Stłuczemy i to oddamy.
Daj, Wojtek. Max wylizał.
Słuchajcie, tyle na dzisiaj, cześć.
Ja mówiłem właśnie, że to jest ekologiczne.